Witam wszystkich bardzo serdecznie. Za chwilę przekonamy się, czy inwestycja 10 zł w zdrapkę lotto to jest dobra inwestycja. No to sprawdzamy, co jest pod warstwą ścieralną. Zdrapka za 10 zł jest? Jest. To jest moja ulubiona zdrapka pod tym względem, że w tej zdrapce wygrałem najwięcej. Możecie sobie zobaczyć na kanale. Rekordowa wygrana. I czekamy teraz na inne rekordy. 11, 52, 42, 26 i 18. Takie liczby wygrywają. No i co tam wygrywa? 16, 59, 54, 19, 27. No, dycha. Inwestycja 10. Wszystko mamy obok. To może być strata. To może być niedobra inwestycja. I jeszcze jest nadzieja. Pół zdrapki dopiero zdrapany. No niestety nie wygląda to dobrze. Czyżby strata? Słaba ta inwestycja. Oj, słabiutka. Jest, jest w ostatnim momencie. W ostatnim momencie 26, 26, 15, 47. Okej, sprawdzamy. Co dała nam inwestycja? A inwestycja dała nam zysk. Mamy zysk, dycha do przodu. Chryste Panie, w emocjach normalnie zdrapałem nie tą liczbę. Nie 15, 26. 10. Czyli mamy zwrot. Ani żeśmy nie stracili, ani nie zarobili.